Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Zapytaj o medytację, ale zanim zacznę i przejdę do tematu, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że piszecie, piszecie maile, piszecie wiadomości, kontaktujecie się ze mną. Jest to niezwykle, niezwykle miłe i sympatyczne, za co dziękuję bardzo. Wiele to dla mnie znaczy. A poza tym jest mocno motywujące, bo ja też dzięki temu pamiętam, aby nowe treści tutaj wrzucać. Niezbyt często to ostatnio robię, no bo ilość zajęć i obowiązków jest dość znaczna, ale na pewno takie przypominajki z Waszej strony działają motywująco i po prostu pomagają mi w wypełnianiu tej misji, którą mam, bo przecież zależy mi na tym, żeby edukować ludzi w obszarze inteligencji duchowej, by edukować na temat medytacji, na temat uważności, na temat rozwoju wewnętrznego, duchowego, więc dziękuję po prostu, <laughs> krótko i zwięźle. A teraz przechodzimy do tematu i do odpowiedzi na pytanie, co nauka mówi o medytacji. Odcinek, myślę, spodoba się tym, którzy lubią wiedzieć i nie lubią nic brać na wiarę. Nie będę Was zamęczać szczegółami, bo bardzo dużo tych informacji znajdziecie w książce Odczarować medytację, szczególnie w drugim wydaniu, które jest do kupienia u nas w sklepie fundacyjnym. Tam przywołuję najnowsze badania, podaję linki, więc będzie można do tego zerknąć. Pod filmem dam Wam także kilka tytułów, kilka rekomendacji książek napisanych przez osoby, które medytują i są naukowcami. Czyli pięknie łączą te dwa obszary i tam również znajdziecie bardzo wiele informacji podanych w ludzki sposób, czyli nie trzeba być neurobiologiem, żeby te rzeczy zrozumieć. One są napisane, mówię o książkach, bardzo dobrym, prostym, ale też konkretnym językiem, więc jeśli macie ochotę, to oczywiście zachęcam do tego, byście po te pozycje sięgnęli. Dzisiaj opowiem krótko, ale jest to dla mnie ważny temat osobiście, dlatego że dzisiaj wiecie o tym, że jęczę strasznie ostatnio, że mnóstwo jest tych przekazów internetowych na temat medytacji. Robię specjalnie cudzysłów, bo to z medytacją najczęściej nie ma nic wspólnego. I potem ludzie są zdziwieni, że ta praktyka idzie nie tak, jak powinna i że pojawiają się problemy. Prawdziwa medytacja, rozumiana jako uważna obecność tu i teraz, czyli żadne odloty, żadna autohipnoza, żaden trans, żadne życzeniowe myślenie spod znaku sekretu, nic z tych rzeczy. Medytacja, czyli obserwacja tego, co dzieje się w nas i wokół nas. Umiejętność obserwowania ciała, myśli, emocji, pewnego rodzaju wglądu w to, co się dzieje, akceptacja tego, co się dzieje i nie lgnięcie do tego, co obserwujemy, czyli nieidentyfikowanie się z tym.
To jest medytacja. Do tego medytacja prowadzi, czyli do bycia tu i teraz, do pełnej uważności. Ta medytacja przynosi bardzo wiele korzyści i są na to twarde dowody. I to są korzyści zarówno w obszarze ciała, jak i psychiki. Wszystko zaczęło się mniej więcej w latach siedemdziesiątych, kiedy po uważność sięgnął Jon Kabat-Zin, pewnie kojarzycie to nazwisko, i stworzył klinikę redukcji stresu przy Uniwersytecie Medycznym w Massachusetts. I wtedy zaczęto stosować jego autorską metodę, która nosi po polsku nazwę redukcja stresu oparta na praktykach uważności, z angielskiego M B S R. Można się tej metody nauczyć, są kursy, więc jeśli macie okazję albo jesteście zainteresowani, to oczywiście polecam. Ale co się okazało? Już wtedy, w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, okazało się, że uważność, uważna obecność jest bardzo pomocna przy zaburzeniach takich jak stany lękowe, jak zespół stresu pourazowego, jak depresja. Te wszystkie choroby, te wszystkie dolegliwości dzięki wsparciu uważności, praktykom uważności, dużo łatwiej było wyleczyć, dużo łatwiej było się ich pozbyć. Ale jeszcze wtedy nie dysponowano odpowiednimi narzędziami, dzięki którym można by mieć twarde dowody. To wszystko było raczej deklaratywne. No, wynikało z obserwacji, z kwestionariuszy, które wypełniali uczestnicy tych badań. Ale zawsze można to było zakwestionować, no bo to jest tylko subiektywna opinia. Bo powiedzieć można wszystko, zadeklarować można wszystko, nie wiadomo, na ile to jest wiarygodne. No ale nauka się rozwija, medycyna się rozwija i w dwa tysiące piątym roku nastąpił przełom. Sara Lazar z Uniwersytetu Harvarda przeprowadziła takie bardzo mocne, konkretne badania z wykorzystaniem E E G i rezonansu magnetycznego. Skupiła się na badaniu mózgu osób, które medytują i które nie medytują, i tych, które zaczynają medytować. Nie będę Wam opisywać wszystkich tych badań, bo było ich tam trochę, ale co było zaskakujące, dla, dla naukowców również, że, chociaż dla praktykujących też, okazało się, że po regularnych praktykach, które trwały osiem tygodni codziennie, jedna sesja w ciągu dnia wynosiła około dwudziestu siedmiu minut, tak przynajmniej podają autorzy tych badań, okazało się, że następują wyraźne zmiany w mózgu osoby medytującej czy praktykującej uważność. I to takie zmiany, które nazwalibyśmy pozytywnymi, czyli dzięki którym my lepiej funkcjonujemy w życiu i w świecie.
I co się wydarzyło? Co się, co jakby wpłynęło na, co potwierdziło to, że rzeczywiście osoby praktykujące medytację lepiej funkcjonują i lepiej się czują i to deklarują. I teraz mieliśmy na to powtarzalne, mierzalne dowody. Okazało się, że po pierwsze, tych zmian w mózgu jest dużo, ja tylko niektóre z nich tak pobieżnie omówię. Zmniejszyła się część mózgu, która jest odpowiedzialna za wyłapywanie sygnałów o grożącym nam niebezpieczeństwie i aktywizowanie organizmu do podjęcia działania, czyli ciało migdałowate. Ciało migdałowate jest jedną z najstarszych części mózgu. Ono decyduje o tym, że my potrafimy w sytuacji zagrożenia bez zbędnego analizowania po prostu skutecznie działać, się bronić. Często używa się tutaj odniesienia takiej, takiej nazwy mechanizm ucieczki albo walki. My wtedy w, w zależności od sytuacji, z jaką mamy do czynienia, możemy wykorzystać jedną lub drugą opcję. Tak czy inaczej organizm musi być mocno zaktywizowany, przygotowany do dużego wysiłku. I dzięki medytacji ciało migdałowate się nie powiększa. Ono się powiększa wtedy, kiedy jest ciągle narażone, nazwijmy to, na wychwytywanie tych niebezpieczeństw. I co więcej, to nie muszą być niebezpieczeństwa realne. One mogą być wymyślone, wyimaginowane. To mogą być zmartwienia, które sami sobie fundujemy, bo piszemy czarne scenariusze. Dla naszego mózgu nie ma najmniejszego znaczenia, czy coś się dzieje naprawdę, czy tylko sobie to wyobrażamy. Ciało, układ hormonalny, układ nerwowy reagują tak, jakby to zagrożenie czy niebezpieczeństwo było jak najbardziej realne i musielibyśmy sobie z tym w rzeczywistości poradzić. Więc jeśli ciągle jesteś w stresie, jeśli ciągle się zamartwiasz, denerwujesz, stresujesz, twoje ciało migdałowate się nadmiernie rozrasta i to jest takie zamknięte koło. Co więcej, powiększają nam się inne obszary mózgu, które są bardzo ważne, na przykład do podejmowania racjonalnych decyzji, do zarządzania emocjami, czyli cały płat przedczołowy. Powiększa nam się hipokamp, który odpowiada za pamięć, tą długotrwałą, dzięki której też możemy się uczyć i zapamiętywać. Przyrasta nam substancji szarej w korze, więc tak, tak zwanych szarych komórek mamy więcej, mówiąc krótko. I co ciekawe, kiedy przebadano osoby długo medytujące, które medytują już od wielu, wielu lat, to ich mózgi pod tym względem, pod względem ilości substancji szarej, yy, można było porównać z mózgami młodych ludzi, dwudziestopięciolatków. Czyli nawet jeżeli osoba miała pięćdziesiąt czy ponad pięćdziesiąt lat, ale długo już medytowała, to jej mózg był mniej więcej tak samo dobrej kondycji jak mózg dwudziestopięciolatka. Więc warto sięgnąć po medytację chociażby po to, żeby ten mózg się nie degenerował. Oczywiście mózg to nie jedyny obszar, który przebadano. Przebadano również markery stanu zapalnego, przebadano układ nerwowy, przebadano całego człowieka niemalże. Okazało się, że wszędzie te Korzyści są bardzo duże, ale najbardziej zaskakujące chyba dla nas wszystkich jest to, że praktyka uważności ma wpływ na nasze geny. To aż jest niemożliwe, wydaje się nieprawdopodobne, a jednak, bo z jednej strony mamy aktywizację telomerazy, czyli tego białka, które, mówiąc tak zwyczajnie, konserwuje nasze telomery, dzięki którym informacja genetyczna jest przekazywana w lepszym stanie, czyli kopia z kopii jest lepszej jakości. Z wiekiem ta, tej telomerazy mamy mniej, telomery się skracają i te kopie kolejne są coraz bardziej wyblakłe i stąd się biorą różnego rodzaju potem choroby i niedogodności, ponieważ ta informacja jest przekłamana. Więc dzięki medytacji aktywizacja te telomerazy jest większa, bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku. Oczywiście starzejemy się, ale starzuje, starzejemy się znacznie zdrowiej. Kolejna rzecz. Dzięki medytacji, dzięki praktykom uważności mamy wpływ spory na ekspresję genów, czyli na to, czy dany gen się włączy, czy nie. Czyli na przykład, jeśli mamy w sobie gen odpowiedzialny za cukrzycę, powszechna choroba, szczególnie dzisiaj, jedna z chorób cywilizacyjnych. Pewnie dziewięćdziesiąt procent z nas ten gen ma. Więc jeśli prowadzimy odpowiedni styl życia, jeśli odpowiednio się odżywiamy, jeśli medytujemy, to mamy bardzo wiele szans na to, że ten gen nigdy się nie uaktywni. Więc samo posiadanie jakichś genów związanych z chorobami takimi czy innymi jeszcze nie skazuje nas na to, że będziemy chorzy. Medytacja w znacznym stopniu wpływa na zahamowanie tej aktywności takiego genu i daje nam gwarancję taką, że będziemy mogli zdrowiej, dłużej, bezpieczniej żyć. Oczywiście medytacja jest jednym z elementów, bo trzeba się też ruszać, trzeba dobrze się odżywiać, trzeba mieć relacje społeczne dobre, czyli nie wolno się zamykać w domu, nawet jeżeli jesteśmy introwertykami i stronimy od ludzi, warto mieć grupę bliskich osób, z którymi mamy dużo wspólnego i w których otoczeniu czujemy się dobrze. Jeśli jest nas ciekawość świata, to na pewno wszystko będzie wpływało na to, że my będziemy się starzeć dużo lepiej. Ale medytacja tutaj naprawdę odgrywa bardzo dużą rolę. Medytacja, uważność, mindfulness odgrywa bardzo dużą rolę i ma niebagatelne znaczenie na to, jak będziemy funkcjonować. No i ostatnia rzecz. Praktyki medytacji, praktyki uważności, tutaj trochę nawiązuję do Kabata-Zina, redukują stres. Jak mówią naukowcy, ostatnio alarmują coraz bardziej, stres, nadmierny, chroniczny stres jest przyczyną szybszego i gorszego starzenia się naszego społeczeństwa. I bez względu na to, ile sobie zrobimy operacji plastycznych, bez względu na to, jak się ponaciągamy i powypełniamy, nasze ciało będzie się starzało. Im więcej w nas będzie stresu, niepokoju, chaosu i rozproszenia, tym Nasze ciało będzie gorzej funkcjonowało. Medytacja, mindfulness, uważność sprawiają, że nasze ciało po prostu ma możliwość regeneracji. I co jest istotne, te wszystkie zmiany, o których mówię, pozytywne zmiany w naszym ciele, nie są chwilowe. To nie jest tak, że coś się zmienia na tydzień albo na jeden dzień, ponieważ te badania były prowadzone miesiącami, efekty były sprawdzane i po miesiącu, i po dziesięciu miesiącach, i po roku, po dwóch latach. Okazuje się, że to są trwałe zmiany. One po prostu się wydarzają i są. Oczywiście jeśli przestaniemy medytować, no to po jakimś czasie wrócimy do starych nawyków. Natomiast jeśli ta praktyka uważności, praktyka medytacji mindfulness towarzyszy nam przez całe życie i to nie musi być dwadzieścia siedem minut dziennie, to może być pięć minut dziennie, byle codziennie, to ta zmiana jest trwała i się ciągle utrwala na nowo, jakby odświeża się, więc my inaczej funkcjonujemy na wielu, wielu poziomach ciała, umysłu, psychiki, emocji, reagowania na świat, reagowania na problemy. Inaczej budujemy relacje z ludźmi, podejmujemy inne decyzje, jesteśmy bardziej kreatywni, jesteśmy spokojniejsi, bardziej zrównoważeni, bardziej otwarci. Tych pozytywów jest tyle, że trudno je wszystkie wymienić. Sprawdźcie zresztą sami na sobie. Ci, którzy medytują, to pewnie wiedzą, jak jest, bo tego doświadczają. Ci, którzy zaczynają dopiero, zachęcam do tego, aby sprawdzić, jak to się u Was będzie działo, jak to się będzie wydarzało. Jeśli macie ochotę, proszę napiszcie w komentarzu, jak to u Was jest i jak odbieracie te praktyki i ich wpływ na Wasze życie i na Wasze zdrowie. To będzie cenna informacja także dla innych y, oglądających, widzów tego, dla widzów tego kanału, bo to społeczne potwierdzenie jest niezwykle istotne. Nie chcę Was dłużej <laughs> zanudzać tym, bo temat to jest temat rzeka. Mnie bardzo interesuje naukowe podejście do medytacji, więc ja, mówiąc kolokwialnie, się jaram tym, ale rozumiem, że nie wszyscy muszą. Chcę tylko powiedzieć, że medytacja to jest naprawdę bezpieczne narzędzie, przebadane i dobre, jeśli sięga się po medytację, a nie praktyki medytacjopodobne, które medyta- albo takie, które medytację udają. Także dzisiaj to tyle. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.